Witam. Nazwa mojej osoby to Karol Tomanek. E, PESEL mojej osoby fizycznej, czy po prostu osoby, to osiem jeden zero osiem dwadzieścia zero sześć osiem dziewięć sześć. Zostałem zrodzony podczas e, okupacji narodowej. Ta okupacja ciągle trwa, ale czasy mi sprzyjają. E, materiał informacyjny ten kieruję do nowego K G Policji, e, do Marek Boroń, czyli do Marka Boronia. E, Rzeczpospolita Polska jest rządzona przez Żydów, jest to państwo okupacyjne, depopulacja trwa. Ty jesteś od tego, żeby był porządek na naszej lechickiej ziemi. No i jesteś też od tego, żeby mnie chronić. Tak to widzę. Mm. E, ograniczenie mi wolności, karanie czy coś e, jest bardzo kosztowne. Ograniczenie mi wolności i karanie mnie jest bardzo kosztowne. Albo razem, albo wcale, albo źle. Tak to widzę. To wszystko. Eee, dziękuję.